Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale Transem Zeamsone, Tsunami, feat Qry, Prod Zeamsone. Zeamsone czy Zimson? Kurwa, nadal nie pamiętam, jak mówiliście, poprawcie mnie jeszcze raz w komentarzu. E, wracając, e, ktoś prosił na, na, na Instagramie mnie, żebym nagrał. E, był już chyba dwa razy właśnie e, kolega na, na, na kanale, e, więc postanowiłem sobie sprawdzić, w sumie też jestem ciekawy tej, tej muzy często. To jest jakby totalnie inny wave e, niż to, czego słucham, więc e, macie troszkę inne spojrzenie na, na, właśnie, na właśnie tych artystów, bo tak będąc szczerym, nie słucham takiej muzy na co dzień, ale jestem po prostu ciekawy, jak to brzmi, z czym to się je. No i co? Let's go, nie? Sprawdzimy to sobie. I... Aha, i mam okulary, kurwa, mam takie oczy zaspane. Wyglądam jak trup. Tak wyglądam jak cool ziomek.
Mm, cieszmy się tylko dobrymi sumami.
One to lubią.
Ja, cieszmy się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli.
Ej, czekaj. Uuu, daj mi więcej życia. Taki beat, nie? Taki numer był jakiś, ale bardzo podobny, podobny tego, melodyjka na początku, nie? Uuu, daj mi więcej życia, na na na.
Mm, cieszmy się tylko dobrymi sumami.
One to lubią.
Ja, cieszmy się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli rybakami. Razem przetrwamy tu każde tsunami, nie imponuje nam Titanic. Już się nie wkurwiam, dziś będę spokojny, jakbym przemierzał oceany. Nie płacisz kurwa litrami, chodźmy zanim przyjdzie tsunami.
Cieszmy się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli rybakami.
Uuu. To jest to, co lubię, to jest to, co lubię. Mówiłem wam to wiele razy, że gdy, gdy artyści zmieniają się właśnie w, w zwrotce czy w refrenie, po prostu w nawice, bardzo to lubię, fajne to jest i cieszę się, że do Polski to weszło. Kiedyś w Ameryce bardzo dużo, znaczy kiedyś, kurwa, no w Ameryce już to ba- od bardzo dawno to było stosowane, w Polsce nie było tego aż tak dużo do, przez ostatnie lata, przynajmniej mam takie wrażenie, przynajmniej w muzyce, przynajmniej w wave'ie, który słucham. E, I podoba mi się to, że to wchodzi do Polski, bo no wchodzi, no dobra, wchodzi to jest dużo, dużo powiedziane, po prostu, że to już jest w Polsce, nie? Bo to wchodziło to jakiś czas temu.
Razem przetrwamy tu każde tsunami, nie imponuje nam Titanic. Już się nie wkurwiam, dziś będę spokojny, jakbym przemierzał oceany. Nie płacz już kurwa litrami.
A mi chodźmy zanim przyjdzie tsunami. Dziś wyruszam w nowy rejs, ej. Tym razem ciebie tam nie wezmę.
Raz zabrałem cię nad morze, drugi raz wylałem morze łez.
Uważam, że to jest taka muzyka, e, która bardzo jest zależna od tego, w jakim się state'cie w życiu, e, jak się czujemy. Bo generalnie wydaje mi się, że gdybym był teraz smutny w chuj, to taka nuta bardzo by umiała mnie troszkę, znaczy troszkę bardzo, co ja pierdolę w ogóle, umiałbym ją po prostu podnieść e, w danej chwili. I uważam, że po prostu gdybym był smutniejszy, to, to jeszcze bardziej mi się dało, ale tak powiem wam, że na razie bardzo pozytywne zaskoczenie, pomimo też, że tak jak wam mówię, że to jest muzyka, której nie słucham na co dzień, bardzo mi się to podoba na razie.
Ciebie tam nie wezmę.
Raz zabrałem cię nad morze, drugi raz wylałem morze łez.
Myślałem, że nic nie pomoże, ale odnalazłem nowy brzeg.
Cieszmy się tylko dobrymi chwilami, tyle złych już było za nami.
Ej.
Pracowaliśmy latami, żeby łowić sumy, nie stać się sumami.
Lubię w Qrym to, że on jest taki wkurwiony zawsze, że umie tak, wiecie, do, depnąć, nie? I tak troszkę nawinąć, jakby, że, znaczy, słuchaj, że to kurwa po prostu czuję, nie? Właśnie zawsze w Qrym to zauważyłem, zauważałem, e, gdy, słucha, gdy słuchałem po prostu czy Chill Wagon, czy, czy jakichś innych projektów, że on zawsze był taki, wiecie, taki wkurwiony, że idzie po swoje, nie? Podoba mi się to zawsze strasznie.
Oszczędzaj to zdrowie, wylewaj szampany, jakbyśmy byli pojebani. Nie wiem, ile to kosztuje, ale wolę tego nie wlewać do krtani mgły.
Spełniona może swe sny.
On, ona nie może tam przyjść.
Wczoraj za długo siedziałem tam zły,
Leczyłem bombę i lał mi się gin.
ale jest dziś.
Ej.
Wypływamy w nowy rejs.
Oni nie mogą tam wejść.
Wczoraj za duży procent był
Ej, zajebiście, cały numer jest w ogóle na zmianę. Kozak fuj koncept.
we krwi.
Płyniemy do lepszego życia wyspę.
Cieszmy się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli rybakami.
Ej.
Razem przetrwamy tu każde
Aha, cieszę się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli rybakami. Sorry, ja się troszkę wczułem mm, w brzmienie, nie za bardzo analizowałem tekst w tym samym momencie, ale fajny wers, kurwa, fajny wers.
tsunami, nie imponuje nam Titanic. Już się nie wkurwiam, dziś będę spokojny, jakbym przemierzał oceany. Nie płacisz kurwa litrami, chodźmy zanim przyjdzie tsunami.
Cieszmy się tylko dobrymi sumami, jakbyśmy byli rybakami. Razem przetrwamy tu każde tsunami, nie imponuje nam Titanic.
Ej.
Już się nie wkurwia, dziś będę spokojny, jakbym przemierzał oceany. Nie płacz już kurwa litrami.
Chodźmy zanim przyjdzie tsunami. Dziś wyruszam w nowy rejs.
Kurwa, przyjemne, przyjemne, ty, dobrze mi się tego słucha. E, też chciałem tak e, troszkę mm, wrócić do, do właśnie takich numerów. E, o kurwa, widzicie, co to mam od, w odbiciu. Yo. Kanye West patrzy na was e, z drugiego monitora. E, to co chciałem powiedzieć, że mm, generalnie taka muzyka, e, tak jak wam mówiłem, że gdy jesteście, gdy jesteście smutny, gdy macie powiedzmy tam złamane serce, et cetera, et cetera, e, to po prostu taka muzyka dobrze trafia, ale ja jestem akurat tą osobą, której muzyka nie za bardzo umie pomóc, e, jakby tak bardziej podnieść na duchu czy coś. Ja jestem taki bardziej, że muszę sam sobie to wszystko w ogóle poukładać. Nie wiem jak wy, ale ja mam właśnie taki problem zawsze, że muzyka jakoś nigdy nie umie mnie zmotywować, nie mam takie zawsze uczucie.
Tym razem ciebie tam nie wezmę.
Raz zabrałem cię nad morze, drugi raz wylałem morze łez.
Myślałem, że nic nie pomoże, ale odnalazłem nowy brzeg.
Kurwa, fajne, ty, fajne w chuj. Tak się...
Nie piję samogonu w hotelowym lobby w piątek. Wsiadam do samochodu, jadę do domu, jak kończę koncert.
Ty, naprawdę fajne. Ja pierdolę. Podoba mi się, podoba mi się. Kurwa, fajny numer, strasznie. W ogóle, nie wiem, tak podchodziłem do tego, e, do tego odcinka tak bardzo z dystansem, bo, bo wiecie, no jakby nie słuchałem takiej muzyki, więc myślałem, że też tego za bardzo nie kupię. A kurwa, naprawdę mi się spodobało. I fajny, melodycznie, fajnie, dobrze to brzmiało. Chłopaki się przemieniali, fajny koncept na numer. Tekstowo też jest kurwa zajebiście. No, no naprawdę, dzięki za to polecenie, bo, bo bardzo się zdziwiłem i e, dobrze mi się tego naprawdę słuchało. I nawet zaryzykowałbym stwierdzenie, w sumie nie wiem, czy to jest zaryzykowanie stwierdzenia, ale będę wracał do tego numeru, po prostu to chciałem powiedzieć. E, wielkie dzięki, że jesteście i wielkie pozdro. Trzymajcie się i wszystkiego dobrego.